Dzisiaj wygrywamy z Białym Orłem Koźmin Wielkopolski 2-1. Jak ocenisz to spotkanie?
No przede wszystkim zrealizowaliśmy cel, jaki mieliśmy postawiony. Najważniejsze dla nas było dzisiaj odnieść zwycięstwo. Wiadomo, że przygotowujemy się do ważnego meczu w Koszalinie. Jedziemy na spotkanie z liderem, ale dzisiejszy mecz chcieliśmy też za wszelką cenę wygrać, zmazać też tą plamę z meczu ze Świtem Skolwin i udało nam się, jesteśmy w finale, ale w tej chwili już ten temat zamykamy i skupiamy się tylko i wyłącznie na Gwardii.
Rywal z czwartej ligi, ale postawił wam wysoko poprzeczkę.
No zgadza się, wiedzieliśmy, że to będzie trudne spotkanie. Dzisiaj jest już w piłce tak, że nawet ci słabsi potrafią się postawić i to nawet gdzieś pokazują mecze na wyższym poziomie, dlatego podeszliśmy do tego meczu w 100% skoncentrowani. Cieszymy się, że wygraliśmy. Fajnie, że dojechali kibice i też nam gdzieś w tym trudnym momencie pomogli i uważam, że to, co najgorsze, mamy już za sobą i teraz tylko myślimy o Gwardii.
Dzisiaj też sporo znajomych.
No tak akurat ten zespół Biały Orzeł jest gdzieś tam z nami zaprzyjaźniony i paru zawodników tam gra. Fajnie było się z nimi spotkać, jednak no na meczu nie było żadnych sentymentów, oni walczyli o swoje, zresztą też Krzysiek Czabański, zawodnik, który grał bardzo długo w Jarocinie, dzisiaj strzelił nam bramkę, ale po meczu przebiliśmy sobie piątkę, jest wszystko ok.